Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny raz witam was w moim garażu. Witam was także niemiecka piątotirowa niszczara, czyli Stug III i według mnie najlepszy niszczyciel czołgów piątego tieru. Dzisiaj przedstawię wam dwie lub trzy bitwy tą oto maszynką. Dlaczego mówię dwie lub trzy bitwy? Ponieważ nie chcę, by ten film był za długi, a nie wiadomo jakie bitwy będą w randomach. Czy będą długie i przeciągnięte, czy krótkie i szybkie. To zależy od graczy. Więc zanim wystartuję do bitwy, omówię działo tego sztuga, a działo ma naprawdę fajne statystyki, moduły, jakie mam na tym pojeździe oraz załogę, jakie perki szkolę w załodze. Więc najpierw zaczniemy od największego atutu tego pojazdu, czyli od jego działa. Ma ono 13 strzałów na minutę i tak waha się do 15 i 8. Ładuje około 3-4 sekund tak na oko z towarzyszami broni i racjami bojowymi. Penetracji ta maszyna ma 150, na tym dziale 7,5 cm Stug 42 L70. Sama nazwa jest trochę przeciągnięta i to jest według mnie zbędne, to co teraz zaznaczyłem, no ale już trudno. Średni damage z tego działa wynosi 135, czyli nie jest to jakiś ekscytujący wynik, no ale spójrzcie, jakie ma przeładowanie. To 3-4 sekundy ładuje, a bije po 135 przy penetracji 150. Przebijemy praktycznie wszystko przy tej penetracji, a przy penetracji prawie 200 to możemy się konfrontować z ósmymi tierami nawet. Celność tego działa 0,33. To jest jedno z najlepszych dział, jeśli chodzi o celność. Czas celowania 1,7 sekundy, czyli o wiele szybciej w porównaniu do LCMX-a, którego wam przedstawiałem kilka, kilka dni temu. Dobra, ktoś tu mi zapro wysłał, więc my temu panu już dziękujemy. No i teraz czas na moduły. Moduły to siatka kamuflażowa, dosyłacz i ulepszony system naprowadzania. Teraz czas na perki. Na początek dałem dla wszystkich kamuflaż, ponieważ chce się świecić jak najpóźniej i jak najszybciej znikać. Drugi perk to towarzysze broni, czyli ten perk polepsza nam statystyki ogólnie całego pojazdu. Szybciej się obracamy, szybciej ładujemy, szybciej celujemy, dalej widzimy i tak dalej. A dla dowódcy robię żarówkę. Żarowa jest w 70% zrobiona już, ale działa ona dopiero od 100%. Znowu nam ten koleś wysłał to zaproszenie, a my tego nie chcemy, więc do widzenia. Dla celowniczego dałem celowniczemu snajpera, który zwiększa nam prawdopodobieństwo trafienia krytycznego w jakiś moduł. Częściej możemy podpalić jakiegoś kolesia, strzelając mu w bak paliwa albo w silnik.
Kierowca robi hamowanie sprzęgłem, a ładowniczy i radiooperator robi rozeznanie w sytuacji. Więc by zbędnie nie przedłużać, lecimy do bitwy. Zobaczymy, jakie będziemy mieli losowanie. No i jak nam pójdzie ogólnie. Losowanie okazało się jedno z najgorszych, jakie mogło być na sztugu, czyli siódme tiery. Na szczęście siódme tiery to tylko jeden jest, reszta to szóstki, piątki, czwórki, no i czwórki, tak. Nie ma trzeciego tieru. W sumie dla trzeciego tieru wylądowanie na siódemki to byłaby kara. Więc my pojedziemy sobie tutaj na tą górkę na A2. Będziemy mieli bardzo fajne bicie na ten wyjazd. I ogólnie sztug jedzie maksimum 40 km na godzinę, czyli jest to bardzo fajny, żwawy niszczyciel. I do boju. To jest trochę za głośno. O, Crusader wpadł na AT8. Brawo. Ta AT8 to ona jednak bardzo trudna do przebicia jest od przodu. Trzeba konkretnie przycelować, a na dalszy dystans to jedynie w bok i tył możemy ją przebić, a od przodu już nie. No chyba że mamy jakieś super celne działo, jak ma na przykład Leopard 1, czyli 10. tier med niemiecki. No ale on to ma penetracji tyle, że przebił by tą AT8 spokojnie. No ale my tu nie gadamy teraz o Leopardzie 1, tylko o Sztugu trzecim, który w tej chwili wjeżdża na górkę, raczej ja wjeżdżam. No i przyszykujemy się. Nigdy nie wiadomo, czy się tu przebiją, czy nie. Więc lepiej być gotowym i skampionym. Sztug ogólnie dobrze opuszcza lufę, więc spójrzcie. O, jak tak stanę, to tak jakby trochę zasłaniam tą moją dolną płytę. Więc co wy, moi drodzy, zrobicie tu? Kto to w ogóle tam jest? Tam stoi KW1, a ten drugi chatek to T1 Heavy. Więc sobie nasi powinni z nim poradzić. Ale gdzie jest IS? No właśnie, to jest dobre pytanie. Wiecie co, ja pojadę tam trochę do przodu, bo tutaj nic nie widzę. Stoi tam coś skampione na J4. Podjedziemy, to zobaczymy, co to jest. Jednak różne rzeczy się na randomie dzieją i nie zawsze wiemy, gdzie kto pojedzie. A 59-16 już padł, więc dobrze. Najgroźniejszy czołg w tej bitwie, czyli Spotter, już padł na całe szczęście, a IS już wiem, gdzie jest. Tutaj.
Chatek tam stoi, KW1, ale go nie strzelę, bo mi skała zasłania. No ale już nie żyje koleś i tak. Więc niech on go tam zabije, ten KW3, i zaraz przypaszujemy. Crusader już zjechał. I S35CA padł. Dobrze. Panzer czwarty, ale pewnie... Nie, nie mam bicia na niego. Ja tu nawet nie wiem, czy ja tu strzał oddam, w ogóle jakikolwiek. Miejmy nadzieję. No to różnie bywa. Sztuk powinien wykorzystywać swoją mobilność. Też może bardzo często zmienić pozycję, no i sam praktycznie przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Ale to musi być ogarnięty sztuk, a raczej jego kierowca. Ten M6 jest AFK, więc już go zgwałcili. Mimo że sztuk jest szybki, to tak to oni szybko się do przodu posuwają, że ja tu chyba strzału nie oddam żadnego. Więc prawdopodobnie będą trzy bitwy. Jedna to będzie pokazanie mobilności sztuga, a pozostałe dwie to już nie wiem. Już zobaczcie, został IS, ARL, PZ 3, 4 i T50. A u nas tylko trzy czołgi zostały zniszczone, więc normalnie zmietli ich. Już. Bo KW1S ma 5 fragów, więc brawo dla niego. Gdzieś tam będą pewnie schowani w rejonie tej bazy, będą czaić się tylko. Co wyjedzie, to bam, bam, bam i nie ma. No ale zobaczcie, jadą tam praktycznie wszystkie nasze czołgi. Więc by to przeżyć, to nie wiem. Musieliby mieć dużo szczęścia. Jednak czasem umiejętności nie są takie ważne. Trzeba mieć też trochę szczęścia w życiu. Jest ARL. Tyłem stoi.
To musiał poczuć.
Dobra, więc strzał oddałem jeszcze z damage'em. Uda mi się?
To musiał poczuć.
Uda mi się. Drugi strzał z damage'em.
Weszło jak w masło.
Strzał Wisa.
Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
AT8 go punktuje. A nie, to nie AT8, tylko Wolverine, także sorry.
Dorwaliśmy go.
Isa rozwaliłem. Good job. ARL zramował ARL-a. Spoko. No i 410 expa, a oddałem ile strzałów? Kurczę, odświeżam moduły i to się ładuje pół godziny. Strzałów oddałem 5, 5 trafień, 5 przebić, 10 tysięcy na plus, więc lecimy do kolejnej. Karelia i szóste tiery, czyli lepsze losowanie, ale nadal kiepskie. Sztuk pokazuje pazur na piątych tierach dopiero. No ale na szóstkach też umie, jeśli jest odpowiednio dobrze skampiony.
I dobra strona, bo będę miał się gdzie schować. Tam sobie stanę. I będę strzelał tutaj w sektory ten i ten. I fajna muzyczka gra.
Jazda!
Ta muzyka to zachęca do tego boju wręcz. Fajna jest. Tylko szkoda, że gra tylko na samym początku bitwy, a nie w środku. I kurczę, ten M4 suń dupę. Ja chcę tu wjechać, a ty stoisz, kurczę pieczone. I nie wiem, co robisz. Dobra, zatrzymamy się, bo widzę, że koleś jest nieogarnięty i nie wie, gdzie jechać. O, jedzie pierwsza ofiara. Mam bicie? Mam. Ale nie wcelowałem. Ja nie lubię właśnie, jak krzaki mi zasłaniają, bo wtedy nie widzę celu. Matilda 4, jedzie sztuk. I znowu nie wcelowałem, bo te krzaki nieszczęsne mi zasłaniają.
To musiał poczuć.
No ale te 28 już trafiłem. Zabiję go?
Jednego mniej!
Zabiję. Spokojnie, dało radę. I widzę, na prawo dzieje się nieciekawie. Dopiero co się zaczęło, a już przypaszowali tamtędy. Susto zniszczył typka. O, niemiło. O, na prawo tam widzę sobie nie radzą trochę. No i dobra, co tu wyjedzie? Musimy poczekać. Dobra, jest pancer czwarty, ale za skałką. Przecież nie będę jechał po 300 damage'a. O, jedzie kolejny frag. Ale za kolejną skałką gdzieś tam się skrył. Jak się zastanawiam, czy nie zmienić pozycji, chyba jednak przysunę się tu bliżej, tutaj do tego krzaka. Coś tam paziuje tego naszego fałkę. M4 przeciwna zabita. Jak na razie ja tu komentuję bitwę, niż biorę w niej udział. No dobra, jest T50 na górce. Się rozgaduje, a tu T50. O! Ojej, dupa, nie trafiłem. No ale kto wyspotyj go. O, jest Tedek, jest Tedek, jest Tedek. Szybko celujemy, szybko, szybko.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Maksymalny damage mi wylosowało, czyli bardzo dobrze. PZ postrzelimy? Nie postrzelimy. Już chyba we mnie walą. Tylko nie wiem nawet skąd.
A jest Covenanter. Za kamieniem nieszczęsnym. Ale zaraz wyjedzie. On nie wie, że ja tu się kampię.
To musiał poczuć.
Ładny strzał. Uda nam się go zabić? Chyba nie. Znowu ze skałką się schował. Ale wyjeżdża, nie wiem po co. O, teraz jakbym trafił, bym go zabił.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
No i good. Drugi frag. 7 do 6 i chyba sobie poradzili na tamtej prawej flance. Ale co z tym sztugiem, którego tak strzeliłem mocno? Ty, stoi tam zamiast się wycofać. Jeszcze do przodu jedzie. Dobra, chyba jednak dopiero teraz zaczął się wycofywać. O, dobra, PZ. Ale nie mam bicia znowu. Shit. Dobra, przypaszujemy. Już koniec bitwy praktycznie. A ja chcę damage jakiś zrobić. Ale przypaszujemy im tam. Żeby ich tam wykończyć. Tak w razie czego, bo nie wiadomo zawsze, jak to będzie z tym. Crusader na dobicie, PZ na dobicie. Ty, Crusader jest nawet na zramowanie. Więc trzeba się pilnować. Matilda 4. Ona też zaraz będzie martwa. Uda nam się? Nie uda nam się tego postrzelić, tego kolesia. Pomożemy temu Crusaderowi, bo pewnie czuje się opuszczony. O, Matilda tu jeszcze jedzie. O, piździk. Siema.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Przeciwnik oberwał. Ta, umiem śpiewać. 10 do 8.
Silnik padł! Stoimy w miejscu!
Oż ty cholera jasna. No ja się zabić nie dam.
To musiał poczuć.
Dobra, zdingował drugi raz, szybko go zabić trzeba.
Wykończyliśmy go.
Trochę głupio zrobił ten PZ. Widział, że strzelam do A20 i mógł wyjechać spokojnie. A teraz się czai. Lepiej nie robić side scrapingu dedekiem. Poczekamy, aż mu coś na plecy wyjedzie. A Matilda już... A, fuck. Matilda już mu tam jedzie. Musimy uważać. A nie, to nie Matilda, tylko Crusader. Wow, fuck.
Jednego mniej.
No i złamał główną zasadę czołgisty, czyli nigdy nie wyjeżdżaj pierwszy, bo dostaniesz gonga, a jak masz mało HP, to zginiesz. I trzeba iść kapować. Bo Su-100 nie wiem ile ma HP.
Fajnie, ja na dobicie lasu 100, Crusader na dobicie, PZ na dobicie i M4 na dobicie. Wow. 8 fragów by zrobił, gdyby się postarał oczywiście. Najważniejszym celem to jestem w tej chwili ja, bo ja tu mam najlepsze działo chyba z nich wszystkich. Takie szybko strzelne, ale walące po mały damage. Już tam zaczął wyjeżdżać koleś. Więc jak strzeli, to mogę już go zajechać spokojnie. To będzie druga bitwa. A jeszcze jedna się szykuje. I koleś ma 130 HP, czyli bardzo dobrze. Już go tam trochę pociupali. Wykorzystamy na... A, dobra. Myślałem, że wykorzystamy nasz atut, czyli opuszczanie tego działa. Ale jednak nie dał rady. On tu gdzieś pojedzie na pewno. On musi to zdekapować. Mój team go do tego teraz zmusza. Więc zobaczymy, co się stanie. Może jeszcze sobie fraga zrobię piątego? Let's fight jeszcze mówi. Zamiast jechać, to nie wiem, co on robi. Mógłby sobie specjalistę zrobić jeszcze spokojnie. Dobra, będę tak stać. Ty, nic nie zrobi. A nie, zrobił, ale już za późno. A, nie mam bicia na niego. Jakby wyjechał te 10 sekund wcześniej, to zdekapowałby to. Ale już koniec bitwy. Wygrana i ja jestem happy. 658 expa. Zaraz zobaczymy, ile wyszliśmy na czysto. Ile damage'a nawaliliśmy. Tylko 1000 damage'u. A ten zrobił snajpera. Brawo. 2000 na plus tylko, bo zużyłem ten zestaw naprawczy, który kosztuje więcej. Więc polecimy ostatnią bitwę. El Haluf. Więc zobaczymy, czy da radę. A i piesio się odzywa. Teraz od której strony? Czy od tej lepszej, czy od tej gorszej? Od tej lepszej. No i good. I według mnie zbędne pół minuty czekania, gdy już każdy jest wczytany do tej gry. Tylko jedna osoba się nie wczytała. O, dopiero teraz. No ale 15 sekund to jednak 15 sekund. To pomnóżmy to przez razy 8000. To kupa czasu wyjdzie.
Do roboty.
O, tu jest ta T2, więc pomożemy mu. Go popchamy trochę.
No, zaledwie 2 km na godzinę więcej to mu dało. No ale każda pomoc to pomoc jednak. Jeszcze Hetzer pewnie nie, nie popcha. Myślałem, że popcha. No i podziękował ładnie za pomoc. Dobra, dopchamy go do tej skałki i pojedziemy tam trochę dalej. Szkaman, czemu to nie może jechać szybciej? Ale nuda. Dobra, zostawiamy go już. Już go dopchaliśmy. Dobra, tam dalej pojedziemy. O, to jest ten sektor, o którym mówiłem w poprzednim filmie. Że mamy bardzo ładny widok. No i trzeba się pilnować. I tutaj kamuflaż się przydaje właśnie. Jesteśmy później wykryci, albo w ogóle nie jesteśmy wykryci. I mamy widok na bazę też. O, jedzie M3 Lee.
To musiał poczuć.
I prawie połowa HP zdjęta jednym strzałem.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Drugi strzał. I nie zdążył koleś się schować. KW1 go zabił. Więc wiecie co, ja wjadę sobie tu na górkę, będzie lepsze bicie. Bo tutaj muszę wyjeżdżać kawałek, a tutaj jak wjadę, to będzie akurat spoko loko. I tu jest jeszcze krzak. Hehe. Więc będzie jeszcze lepiej. O, spójrzcie, jaki widok fajny. Tam spokojnie strzelę, na bazę też. Jak coś wyjedzie, to gonga ma pierwszego, drugiego, trzeciego. No i nie żyje. Zależy jeszcze ile będzie miał HP, to coś. No, pancer pierwszy, co wyspotuj coś. Dobra, jest Hetzero, który trochę zbyt przypaszował. Już nie ma życia prawie. Jest na hita. No ale co z tym teamem? Przeciw, dobra, jest Valentine. Myślałem, że nie... Kurczę, że nie przypaszują. Jeszcze jeden strzał na ślepo pójdzie. Może go zabije. Dobra, co jest? Chyba się wycofał. O, ten Hetzer próbuje chyba zabić tego pancera. No ale mu to nie wyszło. T2 medium tam jedzie, ale dobra. To tylko T2 medium. O, jedzie też Tedek jakiś. No ale zginął. Hetzer go zabił bardzo ładnie. Pewnie trolla miał. KW1 się wychyla, dziękuję.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Będzie damage dla mnie.
To musiał poczuć.
On chyba do bazy wjedzie. Takie mam wrażenie. Musimy...
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Dobra, zgąskowany jest. Brawo dla mojego teamu.
Tym go nie pokonamy.
Tym go nie pokonamy. Brawo.
Pocisk zrykoszetował.
A, źle celuję.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
O, dupa, nie zdążyłem. Kto go zabił? A te dwójka. 8 do 1, ale dostają w ciry. Górka to porażka, jeśli chodzi o tamten team. Ja dam radę go strzelić? Nie dam rady, bo jeszcze mi zasłania coś. A, Valentine jest, tak a propos. 5% mu zostawiłem. Bo tylko ja w niego strzelałem. Kurczę, lag. No, w ostatniej chwili mi go zdjął kawulec. Pojedziemy do tej bazy. Już praktycznie nie ma w co strzelać. A nie, jest. Churchill. Ale dopiero wyjeżdża. Dobra, zobaczymy. Ta flaga mi zasłania, ale i tak.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No ale nie zarysowaliśmy. Teraz nie wcelowałem.
To musiał poczuć.
W wieżę. Jeszcze jeden strzał Churchilla. Dobra, zostawiamy go. No co jest? A pancer? Nie wiem, co on tam robi. Pan Churchill nie żyje. A temu PZ-owi to ja bym proponował uciekać, a ja wjadę sobie do bazy. Mam nadzieję, że zdąży. Nie no, raczej zdąży. Jak kapujecie bazę, to ja proponuję wam tak stanąć blisko tej linii, bo artyleria to w trybie spotkaniowym strzela tak bardziej w środek. A raczej mało jaki artylerzysta spodziewa się, że będziecie stali gdzieś na okręgu, tutaj na krawędzi. Więc to jest dobrym pomysłem. Ale jak zrobicie takie coś, gdy nie jesteście wyspotowani, to już przeciwnik może wiedzieć, gdzie jesteście. Że krążycie tak mniej więcej. No ale akurat Hetzer zniszczył Hetzera. Brawo dla niego, brawo dla Team Killera. I przy okazji pokażę wam Pancera pierwszego C, tą małą zabaweczkę. Taki fajny czołg. Już trochę go tam podziurawili. A to jest ten KW. Twarde bydle jak cholera. Okupacja bazy, bitwa wygrana, Hetzer ma minus 1 kill, ja mam 1 kill i na pewno dużo damage'u. 524 expa. 996 damage'u, wow. Ale 13 tysięcy na plus. I dostałem rekompensaty od sojuszników. Ten dostał szczęściarza, spoko. Ten, co to jest za medal? Opanowany. Kolejny opanowany.
A od mojego teamu nikt nie dostał żadnego medalu. No trudno. No ale cóż. Zobaczyliście Sztuga w akcji i mam nadzieję, że film wam się podobał. Za niedługo zobaczycie filmy z Alecto, z BT2, T50 i tego potwora. T110 III. Także ja dziękuję wam za uwagę. No i thanks for watching.